Witam wszystkich serdecznie w najnowszym odcinku hashtag japspam, czyli nieregularnych filmikach pojawiających się do tej pory tydzień po tygodniu, w których przybliżam wam dobra płynące z kultury japońskiej. Dzisiejszy odcinek będzie posiadał trochę mniej zawartości, nie znaczy jednak, że będzie mniej ciekawy. W dzisiejszym odcinku prześledzimy losy ludzi zaproszonych do pewnego baru, gdzie barman jest ostatecznym arbitrem, prześledzimy historię tak wspaniałą i pełną ukrytych znaczeń, że trudno będzie się od niej oderwać, a na sam koniec cofniemy się w czasie do feudalnej Japonii, w wspaniałym slasherku dwa D. A teraz pora zacząć oficjalnie trzynasty odcinek pierwszego sezonu hashtag japspam. Na sam początek zaczniemy od pomysłu, który był już poruszany wiele razy. Czasami z lepszym, czasami z gorszym skutkiem. Mimo wszystko, to co zrobiło studio Madhouse przy współpracy z Yuzuru Tachikawą, którego możecie znać chociażby ze Steins Gate, jest tak genialne w swojej prostocie, że bez problemu ten tytuł mógłby zyskać miano najlepszego anime dwa tysiące piętnastego roku. Panie i panowie, niepodważalne arcydzieło, czyli Desu Parade, znane nam bliżej jako Death Parade. Pod względem fabularnym otrzymujemy tutaj historię ludzi odwiedzających bar Queen Decim, który znajduje się na piętnastym piętrze pewnego budynku, oraz barmana, Decima. Mimo że na pierwszy rzut oka nie wygląda to ciekawie, to mogę was zapewnić, że to uczucie szybko znika. A to wszystko dzięki temu, że historia nie opowiada po prostu o losach ludzi upijających się w barze i oddających się różnym przyjemnościom w nim, tylko o ich ostatnich chwilach na ziemi. Otóż Queen Decim nie jest zwykłym barem, tak samo jak Decim nie jest zwykłym barmanem. Kiedy gdziekolwiek na świecie dwójka ludzi umrze w dokładnie tym samym momencie, są oni wysyłani do wspomnianego przed chwilą przybytku, gdzie barman daje im możliwość zagrania w jedną z gier znajdujących się w barze. Nie są to jednak zwykłe rozgrywki, albowiem każda z nich ma na celu pokazanie prawdziwego oblicza osoby uczestniczącej w zabawie oraz zadecydowanie, czy pójdzie ona do nieba, czy do piekła. Mimo że wszystko do tej pory odbywało się bez większych problemów, tak jednego dnia wszystko się zmienia. A czemu to się stało? Przekonacie się sięgając po ten niesamowity tytuł. Studio Madhouse stanęło na wysokości zadania i zaoferowało nam idealne połączenie audiowizualne. Wszystko jest tutaj idealnie dopasowane i nie denerwuje nas nawet przez chwilę. Więc jeżeli szukacie dramatu psychologicznego, to będziecie czuli się jak w domu. Death Parade jest wspaniałym anime o życiu, śmierci, walce, bezsilności i wszystkim innym, co kryje się w naszym sercu. Następny tytuł, jaki mam zamiar wam polecić, jest równie naładowany ukrytymi znaczeniami co Death Parade. Jest to również film, który bez większych problemów zgarnął takie nagrody jak Japan Academy Prize for Animation of the Year, Mainichi Film Award za najlepszą animację, nagrody T A F, Oslo Film i wiele, wiele innych.
Panie i panowie, Okami Kodomo no Ame to Yuki, znane nam jako Wilcze Dzieci. Film jest przedstawicielem gatunku fantasy połączonego z dramatem, w pełni napisanym i wyreżyserowanym przez Mamoru Hosodę, którego możecie znać z takich dzieł jak Bakemono no Ko, Summer Wars, Tokyo Kakeru Shoujo oraz Baron Omatsuri and the Secret Island. Całość została wyprodukowana przez studio Madhouse, które jak do tej pory pokazywało nam, że naprawdę dobrze potrafi w animację oraz udźwiękowienie. Jeżeli mi nie wierzycie, to śmiało możecie sięgnąć chociażby po Redline, Tokikake, Millennium Actress, Perfect Blue albo Tokyo Godfathers, o których często wspomniałem w poprzednich odcinkach. Pod względem fabularnym otrzymujemy tutaj historię dziejącą się na przestrzeni wielu lat. Od samego początku śledzimy tutaj historię Hany, młodej studentki, która musi dzielić swój czas między naukę i pracę, żeby powiązać koniec z końcem. Wszystko zmienia się z czasem, kiedy podczas pewnego wykładu zauważa ona osobę, która grzecznie mówiąc nie pasuje do miejsca, w którym się znalazła. Daną osobą był chłopak, ubrany w prostą bluzę i spodnie, nie posiadający żadnych książek, a jedynie notatnik, w którym notuje wszystko, co mówi wykładowca. Zaintrygowana owym osobnikiem postanawia nawiązać z nim przyjaźń, która po jakimś czasie przeradza się w miłość. Niby nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że niepasujący osobnik posiada jeden mroczny sekret, którym nie powinien dzielić się z nikim. Oczywiście łamie on zasady i dzieli się ze swoją ukochaną faktem, iż jest ostatnim z rodu wilczych dzieci, co jednak nie odstrasza naszej młodej bohaterki i po pewnym czasie zachodzi ona z nim w ciążę. O ile do urodzenia pierwszego dziecka nazwanego Yuki wszystko odbywa się wręcz idealnie, tak od porodu drugiego życie głównych bohaterów zmienia się diametralnie. Kierowany instynktem wilka ojciec nowonarodzonych dzieci postanawia wyruszać na polowanie, którego celem jest zapewnienie pożywienia dla swojej rodziny. Pech chciał, że nie wszystko idzie po jego myśli. A co się stało dalej i jak owe zdarzenie wpłynie na losy rodziny, przekonacie się podczas oglądania tego filmu. Tytuł jest wręcz naładowany drugimi znaczeniami, które dla młodych widzów będą praktycznie niewidoczne, a starszych zmuszą do myślenia. Historia jest opowiedziana prostym językiem, a animowana fabuła nie jest skomplikowana, choć ubarwiana elementami metafizyki. Wiele zabawnych sytuacji opowiedzianych jest bez słów, dzięki czemu film dużo na tym zyskał, bo narracja wizualna jest tutaj najmocniejszą stroną. Jeżeli szukacie tytułu, który nie jest tylko prostą opowiastką, to Wilcze Dzieci są idealne dla Was. Tytuł bez problemu do kupienia w polskiej dystrybucji. Na sam koniec cofniemy się w czasie do feudalnej Japonii, którą przedstawia nam studio Vanillaware. Panie i panowie, niezwykle piękna podróż do kraju kwitnącej wiśni sprzed lat, czyli Muramasa Rebirth na konsolę PlayStation Vita. Tytuł jest przedstawicielem side-scrollowych slasherów dwa D z elementami R P G, więc nie macie co liczyć tutaj na pięknie wykonane modele trzy D, jak to bywa w produkcjach na przykład Platinum Games. Całość jest idealnie wystylizowana i przypomina ręcznie malowane obrazy, które swoje podłoże mają w japońskiej mitologii.
Jeżeli znacie poprzednie gry tego studia, jak na przykład Dragon's Crown albo Odin Sphere, to wiecie, czego możecie się spodziewać od oprawy graficznej. Pod względem fabularnym będziemy śledzić tutaj przygody dwóch bohaterów. Pierwszym jest Kisuke, shinobi, który cierpi na amnezję i napędzany jest chęcią zemsty. Nie jest on jednak samotny, ponieważ często i gęsto towarzyszyć mu będzie kitsune o imieniu Yuzuruha. Drugą jest Momohime, młoda dziewczyna, której ciało zostało przejęte przez duszę szermierza Izuna Jinkuro. Duch, który opętał naszą młodą bohaterkę, zmusza ją do pomocy przy zwalczaniu nadprzyrodzonych mocy w zamian za oddanie jej kontroli nad ciałem. I to by było praktycznie na tyle, jeżeli chodzi o opis fabuły. A wszystko z powodu, że zdradzenie czegokolwiek więcej może zepsuć całkowicie doznania płynące z poznawania historii zaserwowanej nam przez Vanillaware. Wspomnę jednak, że nie są to jedyne postacie, jakich historię będziemy śledzić. O ile oczywiście jesteście w stanie płacić za D L C, które dodają całkiem nowe kampanie w trybie single player. Warto jednak wspomnieć trochę o motywach R P G w tym tytule. O ile nie muszę tłumaczyć, na jakiej zasadzie działa levelowanie postaci, ponieważ to jest raczej oczywiste. Tak warto poświęcić chwilę na objaśnienie mechaniki demonicznych ostrzy. A to wszystko, ponieważ pełnią tutaj one rodzaj oręża, jakim posługują się bohaterowie. Nie uraczycie tutaj nic więcej poza te wspaniałe, okrutne i łaknące krwi miecze. Więc problem z doborem, czy grać łukiem, mieczem, toporem, sztyletem i tak dalej, i tak dalej, został praktycznie zlikwidowany. Wracając jednak do tematu. Nie otrzymaliśmy tutaj możliwości kupowania nowych rodzajów oręża od sklepikarzy, jak to jest przeważnie w grach tego typu. Tutaj cały sprzęt masowej zagłady tworzymy przy współpracy z legendarnym kowalem Muramasa, który żył w erze Muromachi, dzięki czemu zdobywamy coraz potężniejsze ostrza wywodzące się spod jego młota. Każde ostrze posiada swoje własne statystyki, takie jak wytrzymałość, atak, umiejętności specjalne i tak dalej. Więc o ile problem z rodzajem ekwipunku znika bezpowrotnie, tak problem, który miecz wybrać, spędzi nam sen z oczu. Nie macie się jednak o co martwić, ponieważ każdy bez problemu znajdzie coś dla siebie. Macie problem z utrzymaniem punktów życia? Weźcie ostrze, które odnawia zdrowie za każdego zabitego. Chcecie większej mocy? To też nie jest problem. Wybierzcie ostrze, które posiada specjalną umiejętność, dzięki której wytworzycie na przykład wielkie tornado, albo kulę ognia, albo coś innego. Naprawdę jest w czym wybierać. Oczywiście nie dostaniecie dostępu do wszystkiego od samego początku. Każde ostrze będzie kosztować odpowiednią ilość Souls and Spirit, które możecie zdobywać w trakcie rozgrywki. Souls otrzymujemy za zabijanie przeciwników, a Spirit za jedzenie różnych przepysznych rzeczy. Oczywiście miecze posiadają swoją wytrzymałość, tak jak już wcześniej wspomniałem. Każdy zablokowany atak zmniejsza ten parametr i kiedy osiągnie on zero, ostrze po prostu pęka. Sprawia to, że zadaje ono minimalne obrażenia i jest praktycznie bezużyteczne.
W tym przypadku musimy przełączyć się na inne i poczekać do momentu, aż nasz główny oręż się po prostu odnowi. Daje to całkiem fajny efekt, przy którym musimy planować, jak bardzo będziemy katować nasz ulubiony miecz. Reasumując, tytuł jest idealnym przedstawicielem slasherów w wersji dwa D. Znajdziecie tutaj wszystko, czego oczekujecie od takich tytułów. Historia w grze nie jest zbyt skomplikowana ani idiotyczna, jakby można było się spodziewać od samego początku. Pod względem rozgrywki otrzymaliśmy tutaj majstersztyk z wieloma odniesieniami do kultury popularnej z kraju kwitnącej wiśni. Siedmiu samurajów, sny żony rybaka i wiele, wiele ciekawych mrugnięć w stronę fanów kultury japońskiej. Szczerze, polecam ten tytuł każdemu posiadaczowi PlayStation Vita. No i to by było na tyle w najnowszym odcinku hashtag japspam. Mam nadzieję, że sięgniecie po rzeczy zaprezentowane w dzisiejszym odcinku. Tymczasem zapraszam Was serdecznie na bloga rozgrywka podcast kropka p l, blenderofgender, grupę padtv i grupę rozgrywki, gdzie naturalnie będą pojawiać się kolejne odcinki Japspamu. Alternatywą jest wpisanie hashtag japspam w wyszukiwarce facebookowej lub subskrybowanie tego kanału na YouTubie. Zapraszam Was również do całkiem nowego projektu o nazwie A X R, który również pojawia się na łamach rozgrywka podcast kropka p l. Jest to podcast, w którym co odcinek będzie omawiana tylko jedna gra, żeby wszyscy słuchający mogli zrozumieć, czy warto sięgnąć po ten tytuł, co jest w nim dobrego, a co złego i tym podobne. W pierwszym odcinku, do którego link znajdziecie w opisie, Arek Ogończyk aka Kaskad, Piotr Kazimierczak aka Kas oraz ja dzielimy się naszymi wrażeniami z pierwszych dwudziestu do trzydziestu godzin grania w Yakuzę pięć. Więc jeżeli dalej zastanawiacie się, czy warto brać ten tytuł, to tutaj znajdziecie odpowiedź. A tymczasem borym lasem, niech moc będzie z wami, cześć!